Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór bardzo. Dziś stacja docelowa w iście żółwim tempie. A to dlatego, że historia o pewnym żółwiu. Ja nazywam się Magda Worońko-Mazik i opowiem historię pewnego żółwia. Historia zatytułowana Żółw. W pewnej wiosce mieszkał żółw. Któregoś dnia otrzymał zaproszenie od swojej kuzynki mieszkającej w mieście. Ucieszył się niesłychanie, bowiem nigdy wcześniej nie był w mieście. Postanowił, że z samego rana wyruszy. Dzieliła go od miasta odległość około kilometra. Niby niedużo, dla żółwia cały dzień wyprawy. Skoro świt, żółw zabrał cały swój bagaż i postanowił ruszyć w podróż. Szedł, szedł, szedł. I w pewnym momencie usłyszał znajome dźwięki. Był to dzwon, który zwiastował godzinę dwunastą. Żółw sobie pomyślał: kurczę, jest godzina dwunasta, już dwunasta, ja dopiero idę około godziny. Cóż, być może zegar się popsuł. Szedł dalej. Szedł, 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 aż w pewnym momencie słońce schowało się za horyzont. Ptaki powoli przestały śpiewać i powoli tuliły się do snu. W tym momencie bardzo zdenerwowany żółw zaczął pomstować. Świat nie jest taki jak kiedyś. Słońce zachodzi szybciej. Gwiazdy pojawiają się zdecydowanie za wcześnie. Zegary się wciąż psują. A dni? No dni są krótsze, nie trwają dwadzieścia cztery godziny. I tak złorzecząc szedł dalej. To przeszkadzało mu. Krzak, bądź dużo, bądź brak krzaka. To przeszkadzały mu kamienie, bądź dużo, bądź kam-, dużo, bądź mało kamieni. Cały czas przeszkadzał mu coś lub ktoś. Więc morał z tej historii jest taki. Zawsze znajdzie się powód, aby źle myśleć o innych. Zawsze znajdzie się powód, aby źle myśleć o innych. Ty nie bądź żółw. Myśl o innych w sposób pozytywny. Zacznij już teraz, zacznij od teraz, zacznij od dziś, a zobaczysz, co się stanie. No, zobaczysz, co się stanie. Jeśli dzisiejsza historia podoba Ci się, to ja standardowo mantruję, mantra, mantra, mantra. Polub, udostępnij, zaproś. Ja jutro o dziewiętnastej trzydzieści czekam na Ciebie z kolejną historią. Myślę, że ciekawą. Pozdrawiam. Pa, do jutra.